Trzydziesta druga kolejka Polskiej Hokej Ligi. Witamy Państwa z lodowiska Tor Tor. Zapraszamy na starcie gospodarzy K H Energii Toruń z wiceliderem polskich rozgrywek J K H G K S M Jastrzębie. Kalinowski. Kalinowski, no i ucierpiał tam jeszcze napastnik drużyny z Torunia. Jaworski, jeszcze Sadredinow, gdzie jest krążek? Patryk Matusik poza lodem, a więc ponownie w osłabieniu goście. Miał pomysł, aby sprytnie to zrobić Fraszko, ale nie udało się tym razem. Teraz ładne podanie do Kalinowskiego. Kalinowski na lewą stronę, tu jest Wołżankin. I jeszcze Mateusz Zieliński. I próba z daleka. I jeszcze Fiofanow, Sierguszkin, Sadredinow, Jaworski, Jaworski! Zagłębie Sosnowiec przegrywa z Comarch Cracovią zero do jednego, a tymczasem Torunianie w natarciu. Przed nami druga tercja pojedynku Energii Toruń z G K S-em J K H Jastrzębie po pierwszych dwudziestu minutach zero do zera.
Yy, niestety nieudaną, ale jeszcze raz zawodnicy toruńscy próbują. No cały czas tutaj ostrzeliwują bramkę Raszki, no ale ten krążek w dalszym ciągu no nie chce znaleźć miejsca, ale widzimy tutaj bardzo groźne też ataki. Taki bezpański, bezpański krążek, yy, któryś z napastników drużyny Jastrzębia przejął yy, i niestety, o właśnie tutaj widzimy dwóch toruńskich obrońców i przegrywa drużyna toruńska jeden do zera. Tutaj bardzo ważna gra jest jeden w jeden, nie dać się ograć. Widzimy próby strzałów z każdej pozycji. Tutaj Jastrzębianie próbują. Przejęła drużyna toruńska krążek. Sergiuszkin w pięknej, indywidualnej akcji, no próbował oszukać tutaj. Jastrzębianie szybko jednym podaniem przenoszą krążek pod niebieską linię. Tutaj Urbanowicz. O, widzimy jakieś zapasy M M A. Oj, Urbanowicz, widzimy, się włączył, bardzo jest taki agresywny.
No tu to już mamy teraz bijatykę prawdziwą na lodzie.
O, robi się, robi się ciekawie. Oj, tu będzie chyba walka mocna, bo zdjął, zdjął Jas rękawi-, re, rękawice, no i tak ostro poszedł.
Jas. Tak jest.
O, jeszcze tutaj z tyłu głowę uderza, no to będą chyba jakieś mocne, mocne konsekwencje. Chyba kara meczu będzie tutaj, tak, bo to...
Maris Jas. Tak jest. Łotysz w barwach Jastrzębia na ławce kar. Oglądamy raz jeszcze.
O, jeszcze raz.
O, właśnie tutaj mamy, to jest Bartek, chyba Fraszko, tak, został powalony i tutaj zaczęła się właśnie wymiana zdań. To jest kara meczu i zostaje odesłany do szatni zawodnik Jastrzębski. Kalinowski do Fraszki. Fraszko przejął krążek. No może teraz sytuacja bardzo dobra, ale widzimy, sędziowie jest!
Jest bramka dla Energii Toruń!
Fantastyczne uderzenie na wysokości dziesięć do piętnastu centymetrów. To jest takie najlepsze, najlepsze chyba miejsce, a najgorsze dla bramkarza.
Artiom Smirnow strzelcem bramki dla gospodarzy.
No widzimy tutaj to y, toruński obrońca podłączył się jako jak rasowy skrzydłowy. Proszę zwrócić uwagę, tutaj sędziowie chyba jeszcze sygnalizowali.
To nie była łatwa sytuacja do uderzenia.
Tak, stan meczu jeden do jednego. Jeszcze raz Jastrzębianie wprowadzają krążek do tercji drużyny toruńskiej. Tutaj prze, przejęty podanie na niebieską. Strzał. Dużo szczęścia mieli zawodnicy Energii.
Ale teraz...
Podanie, próba podania do Kalinowskiego przez Kozłowa. Widzimy bardzo. No, na lewą stronę Serguszkin. Sadretinow, jeszcze raz Serguszkin. Kozłow. Jest! No, dobra praca tutaj na bramce, ale Raszka wściekły, widzimy, co tutaj on wyprawia, ale to zawodnicy drużyny toruńskiej cieszą się, sędziowie zdecydowanym ruchem pokazują, że bramka jest zdobyta jak najbardziej prawidłowo. I w tym momencie drużyna toruńska prowadzi dwa do jednego. Proszę zobaczyć jeszcze raz. Smirnow tam patrzał, patrzał, przymierzył dobrze. Nie wiemy tutaj, y, jakie pretensje mógł mieć Raszka.
Ale cał...
Nie było zawodnika y, drużyny Energii w polu bramkowym.
Gospodarze prowadzą. dwa do jednego oczywiście.
dwa do jednego, tak. Y, szybko wjechali do tercji drużyny Energii i tam próbowali z nadgarstka Patryka Speśnego. Widzimy, że oni tutaj zaczynają z, ze zdwojoną energią atakować, ale to druż- zawodnicy drużyny Energii tak samo stwarzają piękne sytuacje.
Brawo Raszka.
Tak, Raszka się teraz zachował bardzo dobrze, ale no może mecz się podobać. Tempo wzrosło, dużo strzałów. Prawą stronę wygrał chyba ten pojedynek z obrońcą, ale Jastrzębianie niestety przejęli jeszcze raz. Bardzo szybka akcja.
Przed nami trzecia, ostatnia tercja pojedynku Energii z J K H G K S-em Jastrzębie po czterdziestu minutach tego meczu Torunianie prowadzą dwa do jednego.
Fiofanow, Serguszkin, Kozłow.
Fiofanow. Podanie do Kozłowa. Kozłow. Ten krążek tańczy cały czas przed bramką drużyny jastrzębskiej, ale zawodnicy Energii nie mogą go umieścić po raz kolejny w bramce Raszki. Brutalny atak widzimy tutaj Urbanowicza na zawodniku drużyny Energii. Sędziowie, o proszę jeszcze raz powtórka, widzimy tutaj rzucenie, rzucenie na bandę. Pokazują tutaj, że potrzebne będą chyba nosze, bo toruński zawodnik nie może o własnych siłach opuścić, to być może to będzie jakiś wstrząs mózgu, a Urbanowicz zostaje ukarany karą meczu. Widzimy tutaj z tlenem zawodnik opuszcza na noszach lodowisko, no więc ten atak nie był czystym, typowym atakiem hokejowym, tylko musiał gdzieś zostać trafiony i to mocno. Teraz przydałby się taki strzał na bramkę. Tam widzimy zasłonięty jest Raszka, ale teraz brawo Raszka.
Brawo Raszka, tak jest.
Sadretinow, yy, przepraszam, Serguszkin. No może teraz Kulmowski bardzo mocno uderzył. Nie mogą tutaj Torunianie pozwolić na oddawanie za dużo strzałów. Brawo Patryk Speśny.
Patryk Speszny, brawo.
Jaworski. Fiofanow. No piękna trójkowa akcja.
Niebezpiecznie. Nie ma trafienia.
No to, to są, to są, to są chwile, które już chyba nic nie zmienią.
Ostatnie sekundy.
Brawo, mamy to. Toruńscy hokeiści wygrali, wygrali bardzo, bardzo, bardzo ważny mecz dla nich z liderem, y, drużyną Jastrzębia. No to jest wielki sukces.
Bardzo Państwu dziękujemy za uwagę. Pracowali dla Państwa Michał Tuszyński.
Marek Kasprzak.
Polska Grupa Energetyczna sponsorem tytularnym turnieju finałowego P G E Pucharu Polski. Turniej rozegrany zostanie w dniach dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego grudnia w Tychach.